Cześć, z tej strony Karol Bocian, witam Cię w kolejnej lekcji kursu Poznaj Bubble kropka io. Budujemy aplikację, w której oferujemy pracę, a w tej lekcji będziemy po prostu wypełniali sobie zakładkę aplikacje. Jak ktoś po prostu wyśle zgłoszenie o jakąś pracę, to wtedy będziemy tutaj sobie to wyświetlali.
Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy no-code, gdzie bez programowania w Bubble kropka io bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z Bubble kropka io, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Bubble kropka io od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikację, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Bubble kropka io oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej!
Zaczniemy od przygotowania naszej bazy danych. Dodamy sobie option set po to, żebyśmy mieli informację o tym, jakie statusy mogą mieć nasze aplikacje, więc application statuses jest. No i możemy mieć takie opcje jak pending, oczekujące, successful oraz declined, odrzucone. No i teraz dodamy sobie po prostu tabelę z naszymi aplikacjami. Application. Co musimy tam mieć? Oczywiście informację, do której oferty to dotyczy. Job post, job post, job post. Jest. Następnie kto kandydował tutaj? Candidate. To jest po prostu użytkownik, user jest. Następnie dodamy sobie jeszcze company typu company, abyśmy mogli potem reguły prywatności dobrze poukładać. Dodamy sobie jeszcze notatkę, żeby nasza firma mogła sobie ocenić kogoś. Cover note typu tekst, shortlisted, po to, żeby ktoś, jak już to wyczyta dane zgłoszenia, mógł sobie zaznaczyć, że to zgłoszenie jest fajniejsze i żeby później łatwiej było mu przeglądać już krótszą listę. To jest prawda lub fałsz, więc ktoś będzie mógł sobie zaznaczyć, tak, to jest fajne, jeszcze się przyjrzymy tej osobie. Mamy tutaj chyba wszystko. Jeszcze oczywiście ten status, który dodaliśmy. Status, status, status jest.
No i ustawimy sobie jeszcze reguły prywatności dla tego wszystkiego, więc dodamy sobie nowe, oczywiście company, company. Jeżeli ktoś, ta notatka, this application należy do firmy, użytkownika, który jest tutaj zalogowany, company, to on to może go widzieć. Nikt inny nie może tego widzieć. No i jeszcze będziemy mogli zobaczyć sobie z y, osoby, która jest kandydatem, candidate. Ten kandydat nie będzie mógł widzieć za to wszystkiego. Jeżeli this application candidate is current user, to wtedy on będzie mógł wyszukiwać, będzie mógł zobaczyć dołączone pliki. Na razie nie mamy żadnych, więc sobie zostawmy tak. Będzie widział job posta, będzie widział kandydata samego siebie, będzie widział firmę, do której należy, będzie widział status też tego i chyba tyle. Na razie zostawimy. Cover note zostawimy jako prywatne dla danej firmy. No i wróćmy sobie teraz do naszej strony. Tutaj do bazy danych, wróćmy do strony z kandydatami, weźmy tą naszą zakładkę z aplikacjami, no i tutaj w Repeating Group wyświetlimy sobie właśnie te kandydatury, więc ukryję sobie settings, mamy. Zróbmy to na pełną szerokość strony, od zera do nieskończoności, tak samo wysokość i tu wyświetlimy sobie applications, application, data source, do a search for, szukam wszystkich aplikacji takich, w którym ja jestem kandydatem. Candidate równa się current user, dlatego że robimy tutaj widok dla naszego kandydata. Bez ograniczeń liczby wierszy, bez ograniczeń wysokości wiersza. Możemy jeszcze to posortować po dacie modyfikacji na przykład, albo dacie stworzenia. Descending czy malejąco nie. Niech będzie rosnąco albo odwrotnie. Niech będzie właśnie malejąco, czyli najnowsze będą na samej górze. Tak powinno być. No i teraz dodamy sobie tekst do tej naszej repeating group i wymienimy kilka rzeczy z tym właśnie związane. Co będziemy chcieli wyświetlić? Application, na przykład mm, job post, tytuł, tytuł naszej aplikacji, title. Jest. OK. Ja teraz zgrupuję sobie to w grupę typu wiersz, group container. Damy sobie tutaj przestrzeni pomiędzy elementami, na przykład trzy i trzy piksele. Zrobimy sobie tekst, który jest nie fit width to content. OK. W tej naszej grupie jeszcze ustawię sobie zero, zero. Ta grupa już ma automatycznie dzięki temu ustawione application. Widzę, że tu mamy literówkę w naszej bazie danych, więc sobie poprawmy. Appli, app, application jest. Wracam sobie tutaj. Mamy tytuł naszej yy, pracy. Zróbmy kontrol D i damy sobie informację jeszcze o company, company name, żebyśmy wiedzieli, z jakiej to jest firmy. To będzie też interesujące, na przykład gdzie to w ogóle będzie, więc location, location display, ok. To, co nas będzie bardzo interesowało w tej aplikacji, to będzie status, status display, ok. Status display jest. Zobaczmy, czy coś jeszcze. Jeszcze trochę szczegółów o tej naszej yy, ofercie, więc damy sobie też na przykład term, czy to jest pełnoetatowe, czy nie. Ctrl D. Damy sobie jeszcze informację, kiedy to w ogóle było zamieszczone, więc na przykład create, albo dokładniej, kiedy my się tam zapisaliśmy. Sformatujemy sobie to w customowy sposób, czyli rok, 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 a potem miesiąc, a potem dzień. I zobaczymy sobie jeszcze widełki na przykład. Więc damy sobie salary, min, myślnik i znowu salary, ale max, sa, <clears throat> job post, salary, max. Ok, mamy. Zróbmy jeszcze tutaj sobie wyszukiwanie, więc dodamy sobie inputa, który pozwoli nam to wszystko wyszukiwać. Input. Nazwiemy go oczywiście search, search mm, application, ale żeby móc wyszukiwać sobie w nazwach firm, to my musimy jeszcze do naszej bazy danych dodać do tabeli application po prostu nazwę company name i będziemy ją przepisywali. Company name typu text, typu text create. Tworzymy sobie i jeszcze przejdziemy w update'a, w reguły prywatności i zobaczmy sobie, to company name musimy dać naszemu użytkownikowi, który jest kandydatem, więc mamy to. Ok, wracam sobie tutaj do bazy danych, pierwsza zakładka i mamy naszego searcha. Tego searcha zróbmy sobie na pełną szerokość naszej strony. Ok, minimum dajmy sto pięćdziesiąt, tylko zgrupuję sobie to w grupę typu wiersz. Jest znowu przestrzeni pomiędzy elementami sześć, sześć. Mamy tego naszego inputa tutaj. Tę zmienimy sobie styl na transparent padding dwanaście. Tu zmienimy sobie na transparent padding trzy. Jest, mamy searcha. Dodam jeszcze przycisk search. Albo zostawimy go. Będzie nam działało to automatycznie. W repeating group po prostu to wykorzystamy, więc bierzemy sobie, że jakiekolwiek pole zawiera to, co mamy w tym naszym input search application value. Wtedy będziemy sobie to po prostu wyświetlali. Zróbmy sobie odśwież. No oczywiście nie mamy żadnych aplikacji. Tutaj jak sobie wpiszemy coś, to powinno nam znaleźć. <clears throat> I napiszemy sobie jeszcze tekstem. Może wezmę ten tekst, kontrol D, next. Ustawmy sobie, żeby był mniejszą czcionką, na przykład body szesnaście i napiszemy sobie, ile mamy tutaj aplikacji. Mm. Więc weźmiemy sobie repeating group, application, list of applications, count i napiszemy sobie applications. Będziemy mieli po prostu zero w naszym teraz przypadku.
Ok, mamy zero aplikacji. Nie dodamy sobie żadnej, nie wyświetlimy sobie na razie żadnej, bo jeszcze nic nie dodaliśmy, nie mamy pop-upa, w którym będziemy to dodawali, ale możemy sobie kliknąć w na przykład zrobić sobie add workflow. Jak klikniemy w całą tą naszą grupę, to pójdziemy do strony go to page z tą ofertą pracy. Jeszcze raz, żeby nasz użytkownik mógł sobie zobaczyć, więc current sales application job post jest. Więc mamy sobie naszą opcję. No i chyba tyle. Jeszcze zobaczmy tak, mamy tutaj padding. Zróbmy sobie teraz pop-upa, w którym będziemy mogli aplikować o pracę. Naszego pop-upa zrobimy jako reużywalny element, więc zróbmy sobie add new i tu bierzemy sobie pop-up application, OK, create i zrobimy sobie naszego pop-upa. Więc tu zmienimy sobie styl na pop-up, type of content to jest job, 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 post, ponieważ będziemy aplikowali w związku z jakąś konkretną aplikacją. Styl weźmy sobie standard, OK. Ustawmy sobie wielkość tego elementu. Na przykład defaultowo dajmy sobie trzysta, minimalna szerokość dwieście osiemdziesiąt, <clears throat> minimalna wysokość może być zero i dodamy sobie teraz grupę tutaj do środka. Dajmy sobie grupę, no ustawmy sobie kolumn, dajmy sobie przestrzenie pomiędzy elementami, na przykład dwanaście, nazwijmy ją sobie main, wysokość i szerokość bez ograniczeń i zróbmy sobie transparent. I teraz dodamy sobie kolejne rzeczy. Na początku tekst. Do you want to apply to? I damy sobie nazwę parents group job post mm, title, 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 title. Jest. Ok. Może jakimś większym tekstem, więc zmienimy sobie tutaj styl na na przykład body sześć. Ok. No i niżej damy sobie możliwość naszemu użytkownikowi, żeby wpisał cover note, więc to cover note w regułach prywatności mu udostępnimy jeszcze. Zwróćmy sobie cover note, jest, udostępniamy i wracamy tutaj. Szukam multiline input, bo będziemy mieli trochę treści i tu będziemy mieli cover note. Zróbmy sobie layout tego od zera do nieskończoności, wysokość sto, OK. To pole musi być wypełnione. Jest. Jak będzie wypełnione, to wtedy będziemy mogli sobie dopiero zapisać, aplikować do dane miejsce. Ja to zgrupuję w grupę typu kolumna. OK. Ustawmy sobie layout tego elementu zero, zero i dodamy sobie tutaj tekst, żeby wiedzieć, że to jest cover. Więc dodam tekst do tej good job post.
Tutaj mamy main, tak sobie to połączymy. Tekst też wrzucimy w maina. Ok, jest. No i w tym tekście clear napiszemy sobie po prostu cover no. Ok, więc mamy sobie opcję. Weźmiemy sobie ten tekst na pełną szerokość. Ten tak samo, pełna szerokość. Poprawimy sobie tutaj parent group thing, tak naprawdę pop-up job post tytuł. Tak sobie możemy to wyświetlić. Title, title jest. Tu zmienimy sobie tekst na troszeczkę mniejszy, na przykład body szesnaście. Ok. No i dodamy sobie jeden przycisk jako na samym dole, więc będzie tutaj. I zrobimy sobie make last i napiszemy po prostu cancel, cancel. I to będzie w stylu primary w ten sposób. I zrobimy od razu add workflow. On zrobi nam hide an element, ukryje nam po prostu tego pop-upa. Pop-up jest ukryty. Możemy zrobić sobie od razu reset group pop-up i zresetować dane w tym pop-upie. Ja teraz zduplikuję ten przycisk. Drugi przycisk już będzie typu primary. I na początku my po prostu przejdziemy sobie next. Zrobimy sobie next. Zgrupuję sobie te dwa przyciski w grupę typu wiersz. Ustawimy sobie przestrzenie pomiędzy elementami, na przykład dwanaście, dwanaście. Niech to nam się rozrzuca prawo, lewo i ustawimy sobie zero, zero, wysokość i szerokość. OK. Jak klikniemy w next, to wyświetlimy sobie inną grupkę. Więc mamy tutaj group job post. Ją ustawimy sobie, że nam się nie wyświetla. Do naszego pop-upa ustawimy sobie custom state i powiemy, jakie będą widoki. Więc zrobimy sobie views. To będzie po prostu liczba. Będziemy mieli dwa widoki, pierwszy i drugi. Defaultowa wartość jest jeden. Ja tą grupkę job post jeszcze raz sobie wyświetlimy z tym multiline'em. Będziemy wyświetlali tylko wtedy, kiedy nasz pop-up, nasz pop-up, pop-up, pop-up w polu views ma wartość jeden. To wtedy będzie mi to wyświetlało. Wtedy niech się wyświetla. I teraz zduplikuję to. Ctrl, jeszcze raz weźmiemy sobie copy, paste. OK. O, wkleiłem mi przycisk, więc jeszcze raz copy, paste. I to wyświetlimy sobie, jak będziemy mieli tam dwójeczkę. Jest dwa. Więc tu nazwiemy sobie to po prostu C V. Ktoś będzie mógł przesłać C V, ale nie multiline'em, tylko weźmiemy sobie do tego file uploader. Jest file uploader. Zróbmy go troszeczkę szerszy, na pełną szerokość, a i wyższy może jakieś siedemdziesiąt pięć. Zaraz sobie zobaczmy. siedemdziesiąt pięć. Ok, więc będziemy mieli po prostu większy element i on się będzie wyświetlał potem. Więc damy go wyżej, tutaj.
Damy go sobie w te miejsce. Jest. No i damy ten przycisk Next. Ten przycisk Next ja też będę wyświetlał tylko wtedy, więc normalnie ukryję go sobie, tylko wtedy, kiedy mamy to wyświetlanie pierwsze. Więc mogę sobie skopiować ten warunek, copy condition, pójść do tego naszego przycisku Next, paste, wkleić go sobie, OK, a ja potem będę chciał mieć jeszcze jeden taki przycisk, więc zróbmy sobie tego Nexta, ja go sobie zduplikuję i to będzie po prostu save, save. Nasz uploader, jeszcze zaznaczmy, że tu jest pole wymagane, nie może być puste. Multiline też jest, nie może być puste. Ograniczmy jeszcze wielkość do dwóch tysięcy znaków i jak klikniemy sobie w save, to wtedy będziemy odpowiednie rzeczy robili, ale ten save wyświetlamy tylko przy dwójce. Przy dwójce, przy drugim już elemencie. Jest. Mamy to i jak klikniemy w save, to co zrobimy? Ctrl K i robimy workflow, create a new thing, robimy sobie nową aplikację, application, wypełniamy tu wszystkie pola. Kandydat to jest current user, company to jest mm, z naszego pop-upa bierzemy sobie job post i tam mamy wartość company. Skopiuję sobie ten fragment, copy expression. No i tutaj jeszcze z tej naszej firmy będziemy chcieli mieć name, żeby później móc to wyszukiwać. Cover note to jest to, co mamy w tym naszym multi-line input cover note value. Job post to jest po prostu z naszego pop-upa pop-up job post, shortlisted to nie pole niewypełniane przez nas, status też nie przez nas, ale zróbmy sobie, że w bazie danych na dzień dobry, jak robimy jakąkolwiek aplikację, to mamy status pending, oczekujące. Dobrze, wracamy sobie. Po tym wszystkim robimy sobie reset naszego pop-upa i ukrycie hide an element, ukryjemy sobie naszego pop-upa. Jest. Jak klikniemy w przycisk Next, to będziemy musieli jeszcze zrobić y, przejście do kolejnego kroku, add workflow i tutaj zrobimy set state of an element i w tym naszym pop-upie w polu views ustawiamy sobie po prostu wartość dwa. Możemy zrobić jeszcze <clears throat> pasek postępu, progress bar jest. Instaluję go sobie i wrzucimy go w naszego pop-upa, progress bar, po to, żeby zobaczyć, że mamy dwa kroki w naszym yy, pop-upie. Progress bar jest. Ja go sobie wrzucę po prostu na samą górę i ustawimy tutaj wartości procentowe, albo wykorzystamy go do naszego wgrywania pliku, żebyśmy tam wiedzieli, ile mamy wgrane. Więc sobie weźmy progress bar, mamy to w file uploaderze. Tutaj, OK, layout od zera do nieskończoności i tu wyświetlimy sobie z naszego uploader, file uploader a Upload percent, procenty z naszego uploada. Chyba tyle. Zróbmy sobie do naszego job carta. Mamy przycisk apply, więc dodamy sobie workflow i pokażemy naszego pop-upa, więc wgramy sobie tutaj nasz pop-up do naszego job carta. Czy nam się uda? Jest. I jak klikniemy apply, to zrobimy sobie po prostu show an element, pokażemy właśnie tego pop-upa. Wróćmy sobie jeszcze do naszego searcha, bo tutaj też chcielibyśmy coś takiego zrobić, więc weźmiemy sobie pop-upa. OK. I mamy gdzieś tu, no przydałby nam się przycisk jakiś apply, więc znowu dodamy sobie przycisk może w to miejsce, napiszmy apply, add workflow i zrobimy sobie show an element. Znowu pokażemy tamtego pop-upa. Pop-up i wracamy jeszcze do strony job, bo tutaj też chcielibyśmy zrobić sobie taki przycisk. Tu mamy apply z tego karty, ale tutaj może dodamy sobie jeszcze na samym dole taki przycisk na dół, make last, pełna szerokość teraz, tylko może trochę wyżej, niech to będzie w tej grupie z descriptionem, make last, OK. I napiszemy też apply, też dodamy tego pop-upa. I jak klikniemy w ten przycisk, no to oczywiście go wyświetlimy, więc apply, add workflow, show an element i mamy naszego pop-upa. Zróbmy testy, zobaczmy, jak to wygląda. Więc mamy tutaj nasze konto, przejdźmy do strony search, albo sobie otworzymy w nowej zakładce <clears throat> search. Mamy apply, klikam sobie apply, pojawia mi się pop-up, jest on za szeroki moim zdaniem, więc jak wrócimy sobie do naszego pop-upa i spróbujemy go zmniejszyć, weźmy tutaj pop-up, jest, czy tu możemy ograniczyć mu szerokość, maksymalna szerokość niech będzie sześćset pikseli, odświeżamy, klikam apply, a jeszcze nie zapisaliśmy sobie naszego yy, pliku, więc dodamy sobie do application jeszcze C V file, C V typu file, create, tworzymy sobie, no w tym naszym pop-upie to zapiszemy, kiedy to dodajemy, save, tutaj add fields i w file uploader a value ustawiamy sobie. No i jeszcze polecimy po tych wszystkich naszych pop-upach, które dodaliśmy w jobie. Ustawimy mu maksymalną szerokość. Layout niech ma sześćset pikseli. Tutaj job post, job card, Search. Chyba tyle. Odświeżamy. Klikamy Apply. Jeszcze jest tu za wąski. Ustawimy mu szerokość sześćset. OK. Odświeżamy, odświeżamy. Apply. Wpisujemy sobie. Chcę, bla, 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 bla. Klikam sobie Next. Przechodzę dalej. Wygrywam jakiś plik. No, niech będzie na przykład ten. Poczekajmy chwilę. Klikam Save i zapisałem. I teraz wracam do mojej strony z kandydatami i zobaczmy, czy mamy moją aplikację. Nie ma jej. Pójdźmy do bazy danych, zobaczmy jeszcze nasze aplikacje. Baza danych, Update, Applications jest. Job post jest pusty oraz wszędzie, gdzie wyświetlamy naszego pop-upa, musimy jeszcze wstrzyknąć dane o job poście. Więc wróćmy sobie tutaj, usunę, delete i tam, gdzie mamy show pop-up, wykorzystamy sobie jeszcze, musimy zrobić display data in group pop-up i wstrzyknąć sobie informację o tym job poście. Więc mamy searcha, mamy joba i tu current page, mamy job kartę, display, parents group job post, chyba wszystkie przypadki. Odświeżmy sobie i klikamy sobie jeszcze raz apply, wpisujemy sobie coś, next to, wygrywamy sobie plik, czekamy, klikam save, wracam do strony z kandydatem. Teraz zobaczmy, czy mamy wszystko. Jeszcze raz, mamy tutaj wypełnione. Kandydat, test dwa, test dwa, cover, status, shortlisted, jest puste, plik jest, ok, powinno być wszystko, więc zobaczmy jeszcze, dlaczego w naszym applications tutaj jest pusto. Pójdźmy więc do strony naszego kandydata, candidate, applications, mamy tu repeating group. W tej naszej repeating group szukamy takich aplikacji, gdzie mój kandydat jest tu, ale w naszym searchu jest jakaś wartość, więc zaznaczmy sobie jeszcze ignore empty constraints, odświeżamy naszą aplikację i mamy jedną aplikację Warszawa w takich kwotach w statusie pending. Możemy sobie to kliknąć i przejść do tej właśnie oferty. Tylko jeszcze tutaj to, co zrobimy, to dodamy sobie większy paddingi oraz zrobimy większym tekstem tą nasz status, bo to jest bardzo dla nas istotne, jaki jest status naszej, naszego zgłoszenia. Jest pending, mamy tutaj informację o tym, więc mamy naszą aplikację.
I to już wszystko, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałem. Dziękuję za Twoją uwagę, serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!